Może ja zacznę. Ja jestem w ogromnym szoku, jeszcze nie dowierzam w to, co się stało. Poziom był bardzo, bardzo, bardzo wysoki i powiem szczerze, że nie spodziewałem się takiego wyniku, ponieważ, no, tak jak wcześniej wspomniałem, było bardzo dużo dobrych wokali. Mamy naprawdę bardzo mocną drużynę i szczerze powiedziawszy, no szok, cały czas szok. Jeszcze we mnie to wszystko siedzi, te emocje i mam nadzieję, że jutro już to do mnie dojdzie w ogóle, że jestem w najlepszej szesnastce The Voice of Poland.
Ja tak samo w szoku, dopiero <laughs> dociera do mnie, co się przed chwilą stało, ale no fenomenalnie się czuję. Wszyscy na naprawdę wysokim poziomie i po prostu wyśmienicie się czuję, że teraz mogę kontynuować.
Ja występowałem w ogóle ostatni, kiedy widziałem 8 osób przede mną, ja byłem doskonale pewny, że po prostu wrócę do siebie, do domu z uśmiechem na twarzy, prawda, że zostanę i tak przywitany w moim rodzinnym Trzebiczu jako osoba, która przede wszystkim pokazała, że warto wierzyć w marzenia.
Ja akurat wyszedłem i byłem pierwszy, który miał walczyć o krzesło. No i ale to dla mnie nie było ważne, czy ja przejdę, czy nie. Po prostu najważniejsze to było to, żeby jak najpiękniej i po prostu jak najładniej zaśpiewać dla wszystkich, dla trenerów, dla wszystkich na widowni, dla wszystkich w domu.
Jak było, Anna?
Było doskonale. Mam takie odczucie, że cała nasza siódemka zaśpiewała naprawdę pięknie, że nie było wstydu i że pani Urszula będzie z nas dumna.
Dla mnie na przykład było strasznym przeżyciem po prostu to, że jakby z jednej strony radość, z drugiej strony smutek, bo musiałam kogoś zrzucić z krzesła. No ciężkie, ciężkie to było, ale no niestety takie są zasady tego programu.
Nie wiem jak dla was, ale dla mnie osobiście bardzo ważne jest to, żeby uświadomić sobie, że zasługujemy na to miejsce w tej fantastycznej czwórce, bo do mnie to nadal nie dociera i mam wrażenie, że z każdym występem stres był coraz mniejszy, ale jednak ten stres nadal występuje i chciałbym w końcu pokonać ten stres na tyle, żeby mieć tak stuprocentowo występ, z którego po prostu będę dumny.
Po prostu wiarę w to, że wyjdzie tak, jak powinno być. Ja
Tak.
A to jest świetne miejsce do właśnie tego, żeby ten stres pokonywać, bo tak naprawdę no, mamy w bardzo szybkim czasie możliwość pokazania się przed wielką publicznością.
mam podobnie.
Chyba radość przede wszystkim. A co jeszcze?
Raczej.
<laughs> Ulga, <laughs> upust tych wszystkich emocji.
Dokładnie, dokładnie. Troszeczkę zeszło już z nas emocji, ale myślę, że radość to pozostanie w nas na długo.
Dla mnie akurat najtrudniejszy moment to był ten na scenie, <laughs> żeby to zaśpiewać i zacząć i skończyć w miarę satysfakcjonująco. No, udało się, więc później było z górki, tym bardziej po tak obfitych komentarzach ze strony trenerów z mojej strony.
No dla mnie najtrudniejszy moment to był ten moment na scenie, kiedy tak naprawdę wszystko od tego zależało. To już czy spadnę z krzesła, czy nie, to już było tak naprawdę, no, zależało tylko i wyłącznie od moich trenerów i od moich kolegów.
Każdy z nas reprezentuje trochę inny rodzaj śpiewania, różnimy się aparycją też i sposobem poruszania się na scenie, ale jesteśmy raczej chyba zgranym teamem póki co.
Też każdy z nas się różni charakterem, też preferencjami muzycznymi. Jesteśmy każdy tak naprawdę z innej bajki, ale jednak gdzieś tam znajdujemy wspólny język w naszych relacjach i chyba jednak możemy powiedzieć, że jesteśmy kumplami <laughs> bardziej niż przeciwnikami.